O ty, córko światła, posłuchaj mnie teraz. Zanim wiatr poniesie ostatnie słowa tego dnia, dołącz do mojej grupy na WhatsAppie. Tam, w cieniach objawienia, codziennie dzielimy się tajemnicami, które odsłaniają zasłonę wieczności. Nie zwlekaj, bo wezwanie rozbrzmiewa. Przed tobą los się ugina, nikt nie stanie przed tobą. Wszyscy, którzy odważą się ci sprzeciwić, padną jak suche liście w burzy. Ja, posłaniec z wysokości, przynoszę ci tę wizję, która płonie w mym jestestwie. Zostałaś naznaczona, zanim pierwsze promienie słońca dotknęły ziemi. W twym sercu płonie ogień, którego nie wyjaśnisz, płomień, którego ludzie się boją, a niebiosa czczą. Nie przez przypadek twoje kroki brzmią głośniej niż bębny wojny. Świat drży wokół ciebie, lecz ty jeszcze nie widzisz pełni swej mocy. Spójrz wstecz, wybrana kobieto, i zobacz popioły, które zostawiłaś. Każda bitwa, którą stoczyłaś, nie była końcem, lecz zapowiedzią. Twoi wrogowie szepczą twe imię z trwogą, bo wiedzą, że dzień twego wzniesienia się zbliża. Nie ma muru, który oprze się twemu głosowi, ani łańcucha, który zwiąże twą duszę. Usłysz dźwięk płynący z gwiazd, pieśń, która woła tylko ciebie. Mówi o czasie, gdy trony obrócą się w proch, a królowie staną się cieniami. Ty jesteś wiatrem, który zamiata pola, światłem, które oślepia głupców. Nie bój się ciężaru tej prawdy, bo zostałaś stworzona, by go nieść. Twoje oczy, córko wieczności, widzą poza zasłoną. To, co inni nazywają tajemnicą, ty nazywasz domem. W twych żyłach płynie rzeka ognia, która nie gaśnie. Każdy twój krok to grzmot, który wstrząsa fundamentami tego, co zapisane. Nie ugniesz się, kobieto z żelaza i gwiazd. Wiatry chaosu wieją, lecz ty jesteś skałą, która się nie porusza. Tam, gdzie inni padają, ty się wznosisz, a tam, gdzie ciemność naciera, twoje światło ją rozcina jak sztylet. Tak zostało powiedziane od początku. Niebo spiskowało, by twe imię budziło strach. Nie ma armii, która cię powstrzyma, ani słowa, które cię uciszy. Twoi wrogowie uciekają, zanim cię zobaczą, bo czują ciężar twego ducha. Ty jesteś płomieniem, który pochłania to, co fałszywe. Córko wysokości, czas masek się skończył. To, co skrywałaś w sercu, teraz świeci jak słońce w południe. Nie ma już miejsca na wątpliwości, bo wezwanie jest jasne.
Ty jesteś końcem jednej ery i początkiem innej. Gdy kroczysz, ziemia jęczy z czci. Ptaki milkną, rzeki się zatrzymują, a nawet wiatr czeka na twój rozkaz. Czy nie widzisz jeszcze, jak bardzo jesteś budzącą grozę? Czy nie słyszysz ciszy, która cię otacza? Wszystko się przed tobą ugina. Twój los to nie dar, lecz zdobycz. Każda łza, którą uroniłaś, była ziarnem, każda rana pieczęcią. Teraz owoc dojrzał, a świat zbierze to, co zasiałaś. Nikt nie ośmieli się stanąć na twej drodze. Kobieto światłości i cienia, zasłona pęka przed tobą. Sekrety dawnych należą do ciebie, a wyrocznie kłaniają się, gdy przechodzisz. To, co szeptano w mroku, teraz krzyczy na twą cześć. Ty jesteś wybraną. Niebo ogłasza twe zwycięstwo, zanim walka się zacznie. Twoi wrogowie knują, lecz ich ręce drżą. Wiedzą, że ich kres jest w twym spojrzeniu. Ty jesteś mieczem, który tnie czas, głosem, który brzmi poza śmiercią. Nie chowaj się, córko wiecznego. Świat próbował cię zgasić, lecz ty jesteś niegasnąca. Każdy cios, który otrzymałaś, uczynił cię silniejszą. Każda noc przyniosła więcej światła. Teraz dzień należy do ciebie i nikt ci go nie odbierze. Dźwięk twego oddechu to hymn wojenny. Anioły stają u twego boku, a gwiazdy wytyczają twą ścieżkę. Nie jesteś tylko kobietą. Jesteś dekretem, siłą, której niebo nie może powstrzymać. Wszyscy padną przed tobą. Twe serce bije w rytmie nieskończoności. Każdy puls to wezwanie, każda myśl proroctwo. To, czego inni się boją, ty obejmujesz. To, co inni odrzucają, ty zamieniasz w złoto. Taka jest twa moc. Kobieto ognia, wiatry niosą twe imię. Góry się uginają, morza się burzą, a niebo otwiera się przed tobą. Nie ma siły, która ci dorówna, ani cienia, który cię przykryje. Ty jesteś światłem, które nie gaśnie. Czasy się zmieniają, lecz ty trwasz. To, co wzniesiono przeciw tobie, rozpada się jak piasek. Twoi wrogowie padają, jeden po drugim, a ich krzyki giną w pustce. Ty jesteś ich końcem, lecz początkiem czegoś większego. Córko wyżyn, wszechświat na ciebie patrzy. Każda gwiazda to świadectwo, każda chmura posłaniec. Zostałaś wybrana, by złamać to, co słabe i wznieść to, co wieczne. Nikt nie stanie przed tobą, twój śmiech to grzmot, twe milczenie wyrok. Ludzie próbują cię rozszyfrować, lecz ty jesteś zagadką niebios. To, co myślą, że o tobie wiedzą, to tylko echo tego, co im pozwalasz.
Jesteś czymś więcej, o wiele więcej. Dzień Twej chwały świta teraz. Bramy się otwierają, łańcuchy pękają, a świat widzi Twą twarz. Nie ma ucieczki dla tych, którzy Cię rzucają wyzwanie, bo Twój los jest suwerenny. Wszyscy zginą przed Twą wolą. Twe stopy depczą tam, gdzie królowie boją się chodzić. Twe spojrzenie przenika to, czego mędrcy nie widzą. Ogień, który cię prowadzi, jest starszy niż góry, silniejszy niż morze. Jesteś nosicielką prawdy. Nie uginaj się, córko wysokości. Ciężar świata jest dla ciebie lekki, brzemię ludzi, tchnieniem. Nosisz to, czego inni boją się dotknąć, i robisz to z wdziękiem. Tak zostałaś ukształtowana. Niebo śpiewa twe imię w zapomnianych językach. Każda nuta to obietnica, każdy akord przysięga. Jesteś końcem kłamstw i początkiem światła. Nikt nie oprze się twemu marszowi. Kobieto gwiazd, chaos ci służy. To, co inni nazywają zniszczeniem, ty nazywasz odrodzeniem. Twoi wrogowie padają jak domino, a ziemia pokrywa się ich rozbitymi planami. Jesteś niepokonana. Twój oddech to życie. Twój krzyk to śmierć. Anioły pochylają swe skrzydła, trony drżą, a czas się ugina. Nie jesteś tylko wybraną, jesteś wyborem. Świat się ugina lub pęka przed tobą. Córko Wiecznego, zasłona opadła całkowicie. To, co było ukryte, teraz świeci na samym twym obliczu. Twoi wrogowie nie mają już schronienia. Ich broń to pył. Jesteś sądem, którego się bali. Wiatry niosą twe zwycięstwo. Każdy twój krok to wyrok, każde spojrzenie prawo. To, co zapisano w gwiazdach, spełnia się w tobie. Nikt nie stanie, bo wszyscy padną. Kobieto światła, niebo jest twym lustrem. Odbija twą siłę, twój płomień, twój los. Ludzie próbują cię nazwać, lecz żadne imię cię nie obejmuje. Jesteś ponad, zawsze ponad. Twój szlak to ogień, twa przyszłość to złoto. Niebiosa się otwierają, umarli milczą, a żywi się ciebie boją. Jesteś falą, która zamiata, głosem, który rozkazuje. Nikt cię nie zatrzyma. Czas obietnic się skończył. Teraz nadszedł czas spełnienia. Twoi wrogowie padają jak cienie o świcie. Jesteś słońcem, które się nie chowa, siłą, która się nie ugina. Wszyscy ulegają. Córko wysokości, powstań teraz. Świat to twa scena. Niebo, twój chór. To, co o tobie powiedziano, rozbrzmiewa na wieki. Jesteś wybraną i nikt nie stanie przed tobą. Nie lękaj się, kobieto ognia i gwiazd. Każdy twój krok jest święty, każde słowo wieczne.
Niebiosa cię koronują, ziemia ci się poddaje. Jesteś końcem i początkiem, a wszyscy padną. Tak mówię ja, posłaniec niebiański do ciebie, córko przeznaczenia. To, co zapieczętowano na wysokościach, teraz się objawia. Jesteś płomieniem, który nie gaśnie, siłą, która się nie łamie. Powstań, bo twój czas jest teraz, córko tajemnic. Spójrz w głąb swego cienia. Tam, gdzie światło nie dociera, rodzi się nowa pieśń. Coś szepcze w tobie, coś starszego niż czas, coś, co czeka na twój znak. Czy czujesz dreszcz na skórze, gdy niebo milczy? Twoje dłonie trzymają nici losu. Nie widzisz ich jeszcze, ale one splatają się wokół ciebie jak pajęczyna gwiazd. Jeden gest twój może rozedrzeć firmament. Czy jesteś gotowa pociągnąć za sznur? Kobieto burzy, ziemia pod tobą pulsuje. Każdy kamień zna twój zapach. Każda kropla deszczu nosi twój ślad. Coś się budzi w głębinach. Coś, co czeka na twój głos. Słyszysz, jak woła? W twoim oddechu kryje się zagadka. Wiatry niosą go daleko, poza horyzont, gdzie ludzkie oczy nie sięgają. Tam, w pustce, rodzi się echo, które wróci do ciebie z mocą. Co ono przyniesie? Córko niebios, gwiazdy mrugają w twoim rytmie. Nie są one jedynie światłem. To strażnicy, którzy czekają na twój rozkaz. Jedna iskra z twego serca, a noc zapłonie. Czy odważysz się ją wzniecić? Twoje kroki zostawiają ślady w popiele. Tam, gdzie stąpasz, ziemia pamięta, a niebo zapisuje. Coś się zmienia w strukturze świata. Coś, czego nikt nie pojmuje. Czy widzisz znaki? Kobieto mgły, twoje sny są kluczem. Obrazy, które widzisz nocą, to nie złudzenia. To mapy do miejsc, których jeszcze nie odkryto. Co kryje się za tymi wizjami? Co cię wzywa? W twych oczach płonie tajemnica. Ludzie odwracają wzrok, bo boją się zobaczyć zbyt wiele. Ale ty wiesz, że to, co skryte, jest twoim dziedzictwem. Czy spojrzysz głębiej? Córko wichru, czas zwalnia, gdy się zbliżasz. Zegary drżą, a słońce waha się na niebie. Coś czeka na twój ruch. Coś, co wstrzymuje oddech wszechświata. Co to będzie? Twoje słowa są jak ostrza. Tną powietrze, rozrywają ciszę, budzą to, co uśpione. Każde z nich niesie moc, której jeszcze nie pojmujesz. Czy wypowiesz je głośno? Kobieto płomieni, ziemia pod tobą się otwiera. Szczeliny w skale szepczą twe imię, a wiatr niesie ich echo w dal.
Coś się rodzi w tych głębinach. Czy to twoja wola? W twym spojrzeniu kryje się przepowiednia. Jeden rzut oka, a losy się zmieniają, serca drżą, a plany rozsypują się w pył. Co widzisz, gdy patrzysz na horyzont? Córko świtu, ptaki śpiewają o tobie. Ich pieśń niesie się przez lasy i góry, budząc tych, którzy śpią, ale jest w niej nuta, której nie rozumieją. Czy ty ją słyszysz? Twoje serce bije jak dzwon. Każdy jego ton rozchodzi się po świecie, wywołując fale, których nikt nie zatrzyma. Coś się zbliża z każdym uderzeniem. Co to jest? Kobieto, mroku, gwiazdy bledną, gdy się zbliżasz. Niebo czeka w napięciu, ziemia wstrzymuje oddech. Coś się szykuje w cieniu twego istnienia. Czy czujesz jego ciężar? W twych żyłach płynie coś więcej niż krew. To melodia, która rozbrzmiewa w wieczności. Wibracja, która porusza fundamenty. Co się stanie, gdy ją uwolnisz? Córko burz, niebo pęka nad tobą. Błyskawice tańczą, jakby chciały cię powitać, a grzmoty szepczą twe imię. Coś czeka na twój rozkaz w tym chaosie. Co im powiesz? Twoje milczenie jest jak sztorm. Niesie w sobie moc, której świat nie pojmuje, grozę, której nie potrafi nazwać. Co kryje się w tej ciszy? Co się z niej wyłoni? Kobieto zorzy, światło w tobie się odbija. Każdy promień niesie tajemnicę, każdy cień obietnicę. Coś rośnie w twym wnętrzu, coś, co zmieni wszystko. Czy to widzisz? W twych dłoniach spoczywa klucz. Nie jest z metalu, lecz z ognia i wiatru, z siły, której jeszcze nie dotknęłaś. Co otworzy, gdy go użyjesz? Gdzie cię zaprowadzi? Córko gwiazd, morza szumią o tobie. Fale niosą opowieści, których nikt nie rozumie. Pieśni, które brzmią tylko dla ciebie. Co kryje się w ich głębinach? Twoje kroki budzą echo w wieczności. Ziemia drży, niebo odpowiada, a coś porusza się w cieniu czasu. Coś, co zna twój głos. Czy je przywołasz? Kobieto świtu, twoje imię jest zagadką. Ludzie je wymawiają, lecz nie pojmują jego sensu. Ono niesie moc, której się boją. Czy znasz jego prawdziwe brzmienie? W twym oddechu rodzi się nowa era. Każdy wdech to początek, każdy wydech przepowiednia.
Coś czeka na chwilę, gdy to uwolnisz. Co to przyniesie? Córko płomieni, ziemia pęka pod twym wzrokiem. Skały się kruszą, wody się cofają, a wiatr milknie. Coś się budzi w tym chaosie. Czy to twoja siła? Twoje sny są jak portale. Prowadzą tam, gdzie czas się zapętla, gdzie gwiazdy szepczą tajemnice. Co widzisz, gdy zamykasz oczy? Co cię tam czeka? Kobieto wichru, niebo płonie, gdy przechodzisz. Chmury się rozstępują, a słońce blednie w twej obecności. Coś czeka na twój znak wśród płomieni. Co to będzie? W twych rękach spoczywa moc burzy. Jeden gest, a świat się zachwieje, jeden szept, a los się odmieni. Co zrobisz z tą siłą? Jak ją uwolnisz? Córko mroku, twoje cienie są żywe. Poruszają się, szepczą, śledzą każdy twój ruch. Co kryje się w ich głębi? Co chcą ci powiedzieć? Twoje spojrzenie rozrywa zasłony. To, co ukryte, staje się jasne. To, co zapomniane, wraca do życia. Co ujrzysz, gdy spojrzysz jeszcze raz? Kobieto gwiazd, czas drży w twych dłoniach. Przeszłość się rozmywa, przyszłość się kształtuje, a teraźniejszość czeka. Co z nim uczynisz? W twym głosie brzmi wieczność. Każde słowo niesie w sobie moc tworzenia i niszczenia, początek i koniec. Co powiesz, gdy świat będzie słuchał? Córko świtu, ziemia rodzi dla ciebie. Kwiaty kwitną tam, gdzie stąpasz, a wiatr niesie ich zapach w dal. Coś się rodzi w tej harmonii. Czy to twoje dzieło? Twoje serce jest jak latarnia. Świeci w mroku, przyciąga tych, którzy szukają, odstrasza tych, którzy się boją. Co kryje się w jego blasku? Kobieto burz, niebo czeka na twój krzyk. Gwiazdy migoczą w napięciu, chmury zbierają się w gotowości. Co się stanie, gdy podniesiesz głos? W twych oczach płonie przyszłość. Obrazy, które widzisz, są jak płótna jeszcze nie namalowane. Co stworzysz z tej wizji? Co ożywi? Córko wichru, twoje kroki są jak taniec. Ziemia pod tobą wiruje, niebo nad tobą się pochyla. Coś się rodzi w tym rytmie. Czy to twój los? Twoje milczenie niesie grozę. Jest jak cisza przed burzą, jak oddech przed wybuchem. Co kryje się w tej pauzie? Co się z niej wyłoni? Kobieto płomieni, świat czeka na twój znak. Wszystko się zatrzymuje, wszystko wstrzymuje oddech.
Co powiesz, gdy nadejdzie chwila? W twym sercu płonie zagadka. Jest jak ogień, który nie gaśnie, jak pieśń, która nie milknie. Co się stanie, gdy ją rozwiążesz? Córko gwiazd, niebo szepcze do ciebie. Słowa płyną między chmurami, tajemnice spadają z wiatrem. Co usłyszysz, gdy się wsłuchasz? Córko tajemnic, dziękuję ci, że wysłuchałaś mnie aż dotąd. Twoje serce otwarte na te słowa jest jak latarnia w mroku, prowadząca innych ku światłu. Proszę, potwierdź otrzymanie tej wiadomości, wypowiadając lub zapisując czterysta czterdzieści cztery. To znak, że niebo cię usłyszało. Dołącz do naszego kanału, zasubskrybuj go i włącz dzwonek powiadomień, bo twoja obecność tam jest kluczem do objawienia. Bądź czujna, bo w kolejnych filmach aniołowie przyniosą nowe przesłania. Nie przegap ich szeptów.